Kiedy zawodnik wybiera to koło, wtedy ci, którzy chcą pomóc lub myślą, że znają odpowiedź na to pytanie lub znają, wtedy chętni wstają z publiczności, no i zawodnik wybiera jednego widza, który z tych stojących, no i ten widz mu pomaga. Jak to się kończy? Różnie. No i to koło właśnie bezpośrednio wiąże się z tym drugim progiem gwarantowanym, z tym dziesiątym pytaniem, ponieważ jeżeli zawodnik chce mieć to czwarte koło ratunkowe, wtedy dziesiąte pytanie już nie jest progiem gwarantowanym. To jest tak zwany risk format, czyli format ryzyka. Jeśli ktoś... Podobny format występował swego czasu w wersji polskiej, ale to już odsyłam do oddzielnego filmiku. Tak więc <clears throat> masz 3 koła ratunkowe, masz drugi próg. Masz 4, drugiego progu nie ma. Spadasz tylko do 500 euro. Pamiętam taki przypadek, że jeden facet, grając o pół miliona euro, spadł do 500 euro. Stracił 124,5 tysiąca. No ale to, jak też wiemy, to tak samo było w Polsce swego czasu, przez jakiś czas, przez rok czasu dokładnie, w 2010 roku, ale to już szczegóły w oddzielnym filmiku. Tak, jeszcze jedna taka ciekawostka. W Niemczech na koła ratunkowe mówi się Joker. Jeśli chodzi o scenografię, to scenografia jest bardzo podobna do wersji holenderskiej, chociaż teraz są takie bardziej unowocześnienia. No i co ciekawe, Niemcy to taki pierwszy kraj, który wprowadził konkurencję kto pierwszy, ten lepszy, w której jest nie 10, a 5 zawodników.